Witaj na kanale Bajkodrom, gdzie czeka na Ciebie moc bajkowego świata przygód. Miłego oglądania!
Niegrzeczny Jaś i zwierzęca lekcja. Jaś był chłopcem, o którym w całej wiosce mówiono, że jest najbardziej niesfornym dzieckiem. Nie słuchał dorosłych, robił co chciał, a jego ulubioną rozrywką było dokuczanie zwierzętom. Gonił koty i ciągnął je za ogon, rozganiał kury, kopał mrowiska i rzucał kamieniami w ptaki. Gdy ktokolwiek zwracał mu uwagę, tylko się śmiał i uciekał. To tylko zwierzęta. One nic nie czują, mawiał, nie przejmując się ich strachem i bólem. Jego rodzice często karcili go za złe zachowanie, ale chłopiec nic sobie z tego nie robił. Sąsiedzi narzekali, że ich psy uciekają przed nim, a ich koty chowają się po dachach, gdy tylko Jaś pojawi się w pobliżu. Pewnego razu, gdy starsza pani Zofia zobaczyła, jak chłopiec straszy jej kurczaki, podeszła do niego i rzekła surowym głosem: Jasiu, dlaczego to robisz? Czy chciałbyś, żeby ktoś ciebie tak traktował? Ale to tylko ptaki, odparł Jaś ze śmiechem. Nic im nie będzie. Kobieta pokręciła głową z rozczarowaniem. Może kiedyś nauczysz się, co to znaczy czuć strach i ból, powiedziała tajemniczo. Jaś wzruszył ramionami i pobiegł dalej, nie przejmując się jej słowami. Nie wiedział jednak, że jego lekcja miała nadejść szybciej, niż się spodziewał. Pewnego dnia Jaś postanowił wybrać się do lasu, aby znaleźć nowe zwierzęta do dręczenia. Przechadzał się ścieżką, kopiąc kamienie i śmiejąc się do siebie, aż nagle potknął się o wystający korzeń i runął w gęste paprocie. Kiedy się podniósł, zauważył, że znajduje się w miejscu, którego nigdy wcześniej nie widział. Wysokie drzewa otaczały polanę, a ich liście zdawały się szeptać na lekkim wietrze. Powietrze było dziwnie ciche, jakby cały las wstrzymał oddech. Nagle przed nim pojawił się starszy mężczyzna, odziany w długą, zieloną szatę. Jego oczy błyszczały tajemniczym światłem, a dłonie trzymały drewnianą laskę pokrytą misternymi rzeźbieniami. Witaj, Jasiu, powiedział spokojnie. Słyszałem, że nie masz serca dla zwierząt. Może czas, byś nauczył się, jak to jest być jednym z nich? Jaś spojrzał na niego z nieufnością. Kim pan jest? Zapytał. Możesz mnie nazywać strażnikiem lasu. Dbam o to, by wszystkie istoty żyjące w tej krainie były traktowane sprawiedliwie, odpowiedział mężczyzna. Niech pan nie żartuje. Zwierzęta są tylko zwierzętami, odparł Jaś, krzyżując ramiona. Strażnik lasu uniósł brew i spojrzał na chłopca badawczo. Skoro tak myślisz, to może lepiej zrozumiesz ich los, jeśli sam staniesz się jednym z nich? Powiedział, unosząc rękę.
Zanim Jaś zdążył zareagować, mężczyzna wypowiedział kilka niezrozumiałych słów. A w jednej chwili chłopiec poczuł, jak jego ciało staje się lekkie, ręce zmieniają się w skrzydła, a nogi znikają. Krzyknął, ale z jego ust wydobyło się jedynie piskliwe pii. Spojrzał w dół i zobaczył, że zamienił się w małego wróbelka. Jaś trzepotał skrzydłami, próbując utrzymać się w powietrzu, ale lot był trudniejszy niż myślał. Jego małe skrzydełka były słabe, a powiew wiatru pchnął go w stronę wysokiej gałęzi, gdzie z trudem zdołał wylądować. Jego serce biło jak oszalałe. Co się dzieje? Pomyślał w panice. To jakiś koszmar. Wtedy dostrzegł w dole coś, co przyprawiło go o dreszcze. Z krzaków wyskoczył kot. Był to ten sam, którego kiedyś gonił i ciągnął za ogon. Teraz to Jaś był w niebezpieczeństwie. Szybko poderwał się do lotu, unikając ostrych pazurów. Przeleciał kilka metrów dalej, lecz nagle stracił równowagę i runął w gęstwinę liści. Muszę się ukryć, pomyślał, rozglądając się nerwowo. Z trudem dotarł do małego zagajnika, gdzie ukrył się wśród gałęzi. Siedział tam, drżąc i próbując uspokoić oddech. Wtedy usłyszał cichy świergot. Obok niego siedział inny wróbel. Jesteś nowy w lesie? Zapytał mały ptaszek. Ja nie wiem, co się stało, wyjąkał Jaś, choć zamiast słów wydobył z siebie jedynie cichy ćwierkot. Nie martw się, pomogę ci znaleźć jedzenie, powiedział wróbel i poleciał w stronę pola pełnego nasion. Jaś, nie mając innego wyboru, podążył za nim. Po raz pierwszy w życiu musiał liczyć na kogoś innego i zrozumiał, jak trudne może być życie zwierzęcia. Każdy dzień był walką o przetrwanie, ucieczką przed drapieżnikami i poszukiwaniem pożywienia. Gdy zasypiał pod liściem, przypomniał sobie, jak kiedyś wyganiał ptaki z podwórka. Byłem okrutny, pomyślał ze smutkiem. Nagle zobaczył psa, w którego kiedyś rzucał kamieniami. Zwierz spojrzał na niego, a Jaś pomyślał, że to koniec. Ale pies nie zrobił mu krzywdy. Delikatnie podszedł do niego, łagodnie powąchał i zaszczekał, jakby chciał go ochronić. Czemu mnie nie gonisz? Pomyślał Jaś. Nie każdy, kto jest większy i silniejszy, chce zrobić ci krzywdę, odezwał się pies w jego myślach. Jaś nie mógł uwierzyć, że rozumie psa. W tej chwili pojął, jak bardzo źle traktował zwierzęta.
Jaś szybko zrozumiał, że życie ptaka to nie tylko latanie i śpiew. Każdy dzień oznaczał walkę o pożywienie, unikanie niebezpieczeństw i szukanie schronienia. Jego ciało było małe i delikatne, a świat wokół niego wydawał się pełen zagrożeń. Pierwszą rzeczą, którą musiał opanować, było zdobywanie jedzenia. Lot był dla niego nadal trudny, a każda nieudana próba kończyła się bolesnym upadkiem wśród liści. Pewnego dnia, gdy wylądował na polanie, zobaczył grupę wróbli dziobiących nasiona wśród traw. Mogę spróbować? Zapytał niepewnie, podchodząc do nich ostrożnie. Jeśli potrafisz znaleźć swoje ziarna, to tak, odpowiedział starszy wróbel, uważnie obserwując Jasia. Jaś spróbował, ale jego dziób był jeszcze nieporadny. Gdy w końcu udało mu się wydobyć kilka ziaren, poczuł ulgę, ale także nową myśl. Wcześniej nigdy nie zastanawiał się, skąd zwierzęta biorą pożywienie. Zawsze miał jedzenie podane na talerzu, a teraz musiał walczyć o każdą okruszynę. Nocą pojawiło się kolejne wyzwanie – chłód i strach. Las w ciemności był zupełnie innym miejscem. Dziwne dźwięki, szelesty i pohukiwania sów wypełniały powietrze. Jaś, skulony wśród liści, drżał z zimna i lęku. Po raz pierwszy zrozumiał, co oznacza być małym i bezbronnym. Pewnej nocy, gdy próbował znaleźć miejsce do odpoczynku, zobaczył lisa skradającego się między krzewami. Jego serce zabiło mocniej. Wiedział, że w ludzkiej postaci był silniejszy, ale teraz, teraz był tylko małym wróbelkiem. Lis miał błyszczące oczy i powolne, pewne kroki. Jaś zaczął się trząść, a jego myśli krzyczały: uciekaj! Nagle usłyszał cichy świergot obok siebie. Chodź ze mną, wiem, gdzie można się ukryć, powiedział inny wróbel, wskazując skrzydłem dziuplę w pobliskim drzewie. Jaś nie zastanawiał się długo. Szybko wzbił się w powietrze i poleciał za swoim nowym towarzyszem. Z trudem dotarł do dziupli, gdzie znalazł ciepło i bezpieczeństwo. Dlaczego mi pomogłeś? Zapytał, gdy już odzyskał oddech. Bo my, ptaki, musimy sobie pomagać, odpowiedział wróbel. W lesie nie przetrwa się samemu. Jaś zamyślił się nad tymi słowami. Wcześniej myślał, że zwierzęta są samotne, że żyją bez troski o innych. Teraz widział, że w świecie przyrody najważniejsza jest wspólnota. Jeśli ktoś był słabszy, inni mu pomagali. Jeśli ktoś był zagrożony, ostrzegano go przed niebezpieczeństwem. Gdy zamykał oczy, zdał sobie sprawę, że nigdy wcześniej nie czuł się tak blisko innych istot. Po raz pierwszy w życiu nie był sam. Jaś szybko nauczył się, że życie ptaka nie jest łatwe.
Każdego dnia musiał szukać pożywienia, unikać niebezpieczeństw i walczyć o przetrwanie. Pewnego dnia, gdy był bardzo głodny, postanowił zbliżyć się do grupy wróbli. Obserwował, jak jeden z nich wyszukuje ziarenka w trawie. Mogę spróbować? Zapytał nieśmiało. Oczywiście, odpowiedział starszy wróbel. Tutaj wszyscy sobie pomagamy. To było dla Jasia coś nowego. Wcześniej myślał, że zwierzęta są tylko zabawkami. Teraz zaczął rozumieć ich współpracę. Dni mijały, a Jaś coraz bardziej doceniał świat zwierząt. Obserwował, jak ptaki chronią się nawzajem przed drapieżnikami, jak dbają o swoje młode i jak współpracują, by znaleźć jedzenie. Każdego wieczoru kulił się pod liśćmi, myśląc o swoim wcześniejszym zachowaniu. Byłem okrutny, przyznał w końcu sam przed sobą. Pewnego dnia strażnik lasu ponownie pojawił się przed Jasiem. Nauczyłeś się, co to znaczy być zwierzęciem? Zapytał. Jaś skinął głową. Tak. Teraz wiem, jak bardzo się myliłem. Chcę naprawić swoje błędy, powiedział z powagą. Strażnik uśmiechnął się i uniósł laskę. W jednej chwili Jaś poczuł, jak wraca do swojej ludzkiej postaci. Od tego dnia chłopiec stał się opiekunem zwierząt i uczył inne dzieci, że każde stworzenie zasługuje na szacunek.
Dziękujemy za wysłuchanie bajki. Będzie nam bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał i dasz nam łapkę w górę.